Witam Was serdecznie, tu Mariola z FitDuo. Zapraszam Was na sesję pilatesu bardzo ciekawą, bo z użyciem sprzętu, który znajduje się na pewno w każdym domu, czyli z użyciem krzesła. Także przygotujcie sobie krzesło, przygotujcie sobie matę. Ustaw krzesło, stań obok krzesła. Zaczniemy od ustawienia prawidłowej postawy ciała. Ustaw stopy na szerokość bioder, rozłóż ciężar ciała równo na zewnętrznej i wewnętrznej krawędzi stopy. Ustaw prawidłowo miednicę, czyli przesuń kość ogonową do przodu, napinając, angażując pośladki. Minimalnie ugnij kolana. Napnij brzuch, skieruj pępek do kręgosłupa. Łopatki ściągnij do kręgosłupa. Barki opuść w dół, a czubkiem głowy ciągnij do sufitu. Poczujesz, jak pięknie dzięki temu szyja się wydłużyła. Połóż lewą rękę na krześle, prawą rękę unieś do boku i unieś prawą nogę w bok. Noga podporowa leciutko ugięta. I teraz skieruj palce do sufitu i do podłogi. I tak wykonamy 8 razy. 8, 7, mocny brzuch, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Następnie przenieś nogę do przodu, kąt prosty w kolanie, mocny brzuch, barki w dole. I teraz przesuń nogę do tyłu. I uwaga, w tym momencie mocno muszą pracować mięśnie brzucha, żeby nasza miednica się nie przesunęła. I powrót. I wykonamy tak 8 razy. 8, 7, 6, 5, mocny brzuch, barki w dole, 4, 3, 2 i 1. Połóż nogę. Odsuń się troszeczkę dalej, tak żeby ręka była prosta w łokciu. Skrzyżuj prawą nogę przed lewą. Unieś prawą rękę. Pilnuj, żeby barki były w dole. Teraz wykonaj ładne gięcie boczne. Ciągnij ręką do krzesła i popatrz w górę, pod rękę. Wytrzymaj do 8. 8, mocny brzuch, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z wydechem opuść.
Przestaw krzesło i wykonamy te ćwiczenia na drugą stronę. Oczywiście zaczynamy od postawy, czyli stopy na szerokość bioder, kolana lekko zluzowane, miednica ustawiona neutralnie, czyli kość ogonowa do przodu, pępek do kręgosłupa, barki w dole, łopatki ściągnięte do kręgosłupa i czubek głowy do sufitu. Unieś lewą rękę do boku, unieś lewą nogę i pracujemy. Stopa flex, stopa point. Sufit, podłoga, sufit, podłoga i jeszcze takie 4. 4, 3, 2, 1. Kolejne zadanie, unieś nogę do przodu, kąt prosty w kolanach, cały czas mocny brzuch, barki w dole, przesuń nogę do tyłu i z wydechem powrót. Tył, powrót, tył, powrót, mocny brzuch i jeszcze takie 4. 4, 3, 2, 1. Ok. Skrzyżuj lewą nogę przed prawą. Odsuń się troszeczkę dalej, żebyś miała miejsce na wykonanie pięknego skłonu. Lewa ręka w górę i robimy skłon do krzesła. Ciągnij ręką do krzesła. Pięknie rozciągasz taśmę boczną, otwierasz przestrzeń między żebrami i popatrz pod rękę. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z wydechem. Opuść. Ustaw krzesło oparciem do siebie. Odsuń się na taką odległość, żebyś mogła wyprostować ręce w łokciach, mając je oparte na krześle. Jeśli masz problem z wyprostowaniem kolan do końca, ugnij leciutko, a jeśli możesz, wyprostuj. I teraz ustaw ręce i korpus równolegle do podłogi. Wciskaj klatkę piersiową w podłogę. Poczuj, jak pięknie otwierasz klatkę piersiową, jak prostujesz plecy. Oddychaj, wdech przez nos, wydech przez usta. I dodamy do tego pracę w odcinku szyjnym, czyli popatrz pod prawą pachę, powrót. Popatrz pod lewą pachę, powrót. Pod prawą, powrót. Pod lewą, powrót. Jeszcze takie 4. 4, 3, 2, 1. I teraz ugnij kolana, opuść ręce do maty, zostań chwilę w tej pozycji, pięknie rozciągasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa. I teraz kręg po kręgu wyjdziemy w górę, czyli napnij mocno brzuch, roluj swój kręgosłup. Ostatni wyprostujesz odcinek szyjny. Staraj się, żeby barki były rozluźnione i cały czas opuszczone w dół. Podejdź bliżej do krzesła, oprzyj ręce na krześle i <clears throat> stań teraz na prawej nodze. Lewą ugnij w kolanie, kąt prosty w kolanie. Mocny brzuch, mocne pośladki, czubek głowy do sufitu. Krzesło nam tylko pomaga, nie opieraj się na krześle. I teraz wyjdź mocno w górę, oderwij piętę, opuść. 8 powtórzeń. 8, mocny brzuch. 7, 6, 5, rośnij w górę. 4, 3, 2, pięknie łydeczka pracuje. 1. Ok, zmiana nogi. Stań na lewej, ugnij prawą, kąt prosty w kolanie, napnij brzuch, barki w dole i zaczynamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kolejne zadanie. Stań na prawej nodze, odsuń się troszeczkę dalej od krzesła. Prawa noga leciutko ugięta w kolanie. I teraz uwaga, nie skręcaj się do ściany. Kolce biodrowe są skierowane do krzesła. Mocny brzuch, pępek do kręgosłupa, barki w dole. Noga lewa prosta w kolanie i uginając prawe kolano, ciągniesz lewą nogą do ściany. Takie wrażenie, jakby ktoś Ciebie trzymał za stopę i ciągnął do ściany. Zaczynamy. 8 powtórzeń. Mocny brzuch, pamiętaj. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, zmiana strony. Stań na lewej, ugnij leciutko lewą, prawa do tyłu, nie skręcaj biodra, kolce biodrowe ustawione do krzesła. Proste kolana, już czujesz, jak pięknie pracuje pośladek. Zaczynamy. 8, ciągnij nogą do tyłu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kolejne zadanie. Ustaw krzesło po swojej lewej stronie. Lewa ręka na krześle. Wykonamy wagę przodem. Krzesło nam pomoże wykonać to zadanie. Popatrz. Prawa noga idzie do tyłu, prawa ręka idzie do przodu. Skieruj wzrok na podłogę. Wytrzymaj do 3. I teraz przyciągnij udo do brzucha. I teraz razem wykonamy to zadanie 4 razy. Napnij brzuch, wydłuż szyję. Zaczynamy. Trzymaj równowagę. Krzesło pomaga wykonać Tobie piękną wagę. Wydłużaj kręgosłup, skieruj wzrok na podłogę. Powrót, przyciągnij udo do brzucha z wydechem. I jeszcze takie 3. 3. Popatrz na podłogę, wytrzymaj. Wydech. Jeszcze 2. Popatrz na podłogę. Wydech. Ostatni raz. Popatrz na podłogę, szyja długa i wydech. I wykonamy to zadanie na drugą stronę. Przestaw krzesło na drugą stronę. Napnij brzuch, ładna postawa. I teraz lewa noga do tyłu i lewa ręka do przodu. Nie wykręcaj biodra, wytrzymaj, wytrzymaj wydech. I jeszcze takie 3, 3. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wydech. I do tyłu. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wydech. I ostatni raz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wydech, urośnij. Opuść. Kolejne zadanie przed nami. I teraz ustawiamy krzesło z boku, tak? I popatrzcie, co zrobimy. Musimy przyjąć taką pozycję jakby deski bokiem na krześle. Czyli podpieramy się na ręce dolnej, łokieć leciutko ugięty, kolec biodrowy górny nad dolnym kolcem biodrowym, tak? Stopy leciutko do przodu. I teraz staramy się nogę górną unieść i opuścić. Cały czas piękna stabilizacja. Zaczynamy. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Jeszcze takich 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. I zmiana strony. Wykonamy to zadanie na drugą stronę. Tak, i znowu musimy się położyć na boku. Piękna tutaj jest stabilizacja, piękna mobilizacja. Ręka podporowa leciutko ugięta. Kolec górny nad dolnym kolcem, czyli nasza miednica jest ustawiona prostopadle do krzesła. Stopy lekko do przodu. I zaczynamy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. I jeszcze 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Kolejne zadanie przed nami. Teraz ustaw krzesło przodem do siebie. Skrzyżuj palce i ustaw ręce w pozycji trójkąta. Teraz oprzyj ręce na siedzisku krzesła. Odstaw prawą nogę, odstaw lewą nogę i utrzymaj piękną pozycję deski. Ale co jest ważne, żeby nie wypuszczać łopatek do góry, łopatki są wklejone w plecy, głowę nie opuszczamy i nie przeginamy się w lędźwiach, mocny brzuch. I to jest wersja łatwiejsza. Popatrz, jakie jest wyzwanie w wersji trudniejszej. Dodatkowo unosisz przemiennie raz jedną, raz drugą nogę. Wybierz swoją wersję i zaczynamy. Napnij brzuch, pępek do kręgosłupa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, jeszcze dwa. Raz, dwa. Okej. Delikatnie zejdź. Odsuniemy się troszeczkę od krzesła. Kolana szerzej niż biodra. Jeśli się troszeczkę napiął kręgosłup przy tej desce, to teraz kompensacja. Oprzyj ręce na krześle, zejdź w dół i zostań do czterech. 4, 3, 2, 1. Opuść ręce i delikatnie kręg po kręgu w górę. Teraz usiądź przodem do krzesła. Wsuń nogi, swoje nogi pomiędzy nóżki od krzesła. Podciągnij jeden pośladek, podciągnij drugi. Czubek głowy do sufitu, klatka piersiowa do przodu, tak żeby głowa była nad kością ogonową. I teraz połóż ręce z tyłu na potylicy i wykonaj skręt w prawą stronę, wdech, z wydechem powrót. I w drugą stronę, wdech, z wydechem powrót. Wdech, wydech, wdech. Piękna rotacja, to jest super ćwiczenie dla naszego kręgosłupa. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze 4, 4, 3, 2, 1. Opuść ręce, rozluźnij ramiona. Kolejne zadanie teraz. Oprzyj stopy na krawędzi krzesła. Jeśli masz twarde krzesło, możesz podłożyć sobie ręcznik albo poduszkę. Kąt prosty w kolanach. Przyklej łopatki i barki do podłogi. Ręce są na wysokości bioder, tak żeby Twoje barki poszły w dół, szyja się wydłużyła. I wnętrze dłoni skierowane do sufitu. I teraz wklej lędźwie w podłogę, kość ogonowa do przodu, kręg po kręgu, wyjdź do pozycji most i zejdź do pozycji dół. Zaczynamy. Wdech z wydechem. Wdech, wydech. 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 Jeszcze 4. Wdech, wydech. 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 Wdech, wydech.
Zbliżamy się troszeczkę do krzesła, tak żeby teraz oprzeć pięty na krześle. Kąt prosty w kolanach, plecy wklejone w podłogę, góra tak samo otwarta jak przy poprzednim zadaniu, czyli łopatki, barki wklejone w podłogę, ręce na wysokości bioder. Tu mamy dwa poziomy. Możesz tylko opuścić jedną nogę, a potem drugą. W wersji trudniejszej opuszczasz obie nogi. Wdech, wydech. Ważne jest, żeby w momencie, kiedy nogi idą w dół, nie puszczać brzucha, plecy wklejone w podłogę, pępek do kręgosłupa. Zaczynamy. Wdech, wydech. Wybierz swoją wersję. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Jeszcze dwa powtórzenia. Nie wypuszczaj brzucha. Mocny brzuch. Super. Przyciągnij uda do brzucha. Zostań chwilę w tej pozycji. Rozciągnij odcinek lędźwiowy. I przed nami ostatnie zadanie do wykonania w tej części głównej na dzisiejszej sesji pilatesu z krzesłem. Tak zwana setka. Oprzyj pięty na krześle. Ręce z tyłu na potylicy. I teraz napinając mocno brzuch, oderwij korpus w odcinku piersiowym, czyli łopatki odrywamy, wzrok skierowany jest na krzesło. Ręce przeprowadź bokiem i ustaw je równolegle do podłogi. Ręce będą pracowały góra-dół dynamicznie i do tego dodajemy oddech. 5 wdechów i 5 wydechów. Wdech przez nos, wydech przez usta. Popatrz. Wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1. Jeszcze jedna wskazówka. Tu jest przestrzeń, nie przyciągaj brody do mostka. Jeśli chcesz wybrać wersję trudniejszą, wyprostuj nogi tuż nad krzesło. I jeszcze raz od początku ustawimy ładnie pozycję. Wyjdź w górę, popatrz na krzesło. Przeprowadź ręce bokiem, ustaw ręce równolegle do podłogi i jeśli chcesz, wyprostuj nogi. Zaczynamy. Wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, wydech, 4, 3, 2, 1, wdech, 4, 3, 2, 1, wydech, 4, 3, 2, 1. Brawo, właśnie wykonałaś setkę. Czyli nas, tak? 100 razy ruszałyśmy rękoma i wytrzymałyśmy to. Wyjdź w górę i odsuń się troszeczkę od krzesła. Na koniec stretching. Połóż się <clears throat> na macie, wyprostuj nogi w kolanach i pięty są oparte na krześle. Przyciągnij prawą nogę do siebie. Udo do brzucha, rozciągnij pośladek, stopa naciągnięta. 4, 3, 2, 1. Teraz wyprostuj prawą nogę. Staraj się, żeby kolano było proste. Naciągnij grzbiet stopy, rozluźnij barki i trzymamy do 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Połóż stopę na lewym udzie, lewą rękę na lewym kolcu biodrowym, prawą rękę na prawym udzie i otwórz biodro. Zostań w tej pozycji do 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Noga wraca. Przyciągnij lewe udo do brzucha. Wytrzymaj. Wdech i wydech. 4, 3, 2, 1. Wyprostuj. Trzymaj. Staraj się wyprostować kolano. To jest bardzo ważne, żeby rozciągać te ścięgna podkolanowe. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I stopa na udo. Otwieramy i trzymamy do 8. Wdech i wydech. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Noga wraca. Przejdź do siadu kołyską i zmiana pozycji. Prawa noga do przodu, kolano nad kostką. Dłonie oprzyj na krześle. Noga z tyłu prosta. I zejdź ciężarem do podłogi, tak żeby pięknie rozciągać zginacze bioder. To jest bardzo ważne miejsce dla osób szczególnie, które długo przebywają w pozycji siedzącej. Tak? Bardzo ważne, żeby to miejsce rozciągać. I teraz lewa ręka na środek krzesła, a prawa w bok. Odwiedzenie ręki, piękna rotacja, otwarcie klatki. Popatrz w bok i trzymamy do 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Powrót. Zmiana strony. Lewa noga do przodu, kolano nad kostką.
Z tyłu noga wyprostowana w kolanie. Zejdź ciężarem do podłogi. Rozciągaj zginacze bioder. A teraz prawą rękę połóż na środku krzesła, lewa ręka w bok, odwiedzenie i wytrzymaj w tej pozycji. Wdech i wydech, barki w dole, szyja długa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ręka wraca. I wychodzimy w górę. Ustaw jeszcze krzesło oparciem do siebie. Unieś prawą nogę i oprzyj ją na lewym udzie. I teraz zejdź w dół. Rozciągamy pięknie pośladki. Otwieramy biodra, ale uwaga, patrz przed siebie i nie garb się. Krzesło nam pomaga. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zmień stronę i zejdź w dół. Teraz rozciągamy pięknie drugi pośladek. Patrz przed siebie. Barki w dole, szyja długa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I powrót. Bardzo Wam dziękuję za tą wspólną sesję, ale na koniec jeszcze dwa głębokie oddechy. Wdech przez nos i wytrzymaj do 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wydech przez usta. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. I ostatni wdech przez nos. Trzymaj. I wydech. Bardzo Wam dziękuję za wspólną sesję pilatesu. Jeśli chciałybyście się częściej ze mną spotykać, to zapraszam na naszą stronę FitDuo. Zostań w domu, ale nie siedź. Mam nadzieję, do zobaczenia.